W końcu na naszym YouTubie marka, o którą najczęściej pytacie w komentarzach pod naszymi filmami oraz najczęściej o tą markę pytacie w naszym sklepie. Marka japońskich kasków Shoei. W tym odcinku poznamy m.in. historię tej marki. Dowiemy się, skąd się wzięła ta nazwa oraz przedstawię Wam trzy najpopularniejsze modele w ich ofercie, czyli NXR2, GT-Air 3 oraz Neotec 3. Zaczynajmy! Podwaliny pod tą markę to połowa lat 50. XX wieku i człowiek, założyciel marki, czyli Eitaro Kamata. Rok 1959 to już założenie właściwej marki Shoei Kako, a już rok później w tej firmie są produkowane pierwsze kaski motocyklowe. Rok 62 i kaski Shoei otrzymują certyfikat JIS, czyli japoński standard przemysłowy. 1963 to wprowadzenie pierwszego kasku sportowego modelu SR1. 1967 to wprowadzenie pierwszego kasku integralnego SRZ. Shoei to również marka, która wprowadza nowinki technologiczne w świecie kasków motocyklowych. I rok 1976 wprowadzają pierwszy na świecie kask z włókna węglowego, model GRZ. Rok 1984 i Shoei wprowadza nowinkę technologiczną, która do dzisiaj jest jednym z najważniejszych elementów w kaskach motocyklowych. Uwaga, w swoich dwóch modelach jako pierwszy producent wprowadzili wentylację w kaskach motocyklowych. Chwała Eitaro Kamacie i jego ekipie, która wpadła na tak genialny pomysł. Bo wyobraźcie sobie, co by było, gdybyśmy dzisiaj jeździli w kaskach motocyklowych bez wentylacji. No, byłoby nieciekawie. I rok 1990 Shoei w swoim modelu X8 prezentuje wewnętrzny mechanizm otwierania wizjera. Dzięki temu do dzisiaj nie mamy żadnego dodatkowego elementu, który nachodzi na wizjer. Po pierwsze wpływa to na aerodynamikę, po drugie nieco szpeci kask. Historia marki trwa do dziś, nadal się rozwijają, wprowadzają nowinki technologiczne, wprowadzają nowe modele i coś, co zaznaczają, to, że nadal są dość małą firmą, bo łączna ilość pracowników, których zatrudniają, to w okolicach 500 osób. I tu warto też zaznaczyć, że ich kaski są wytwarzane ręcznie. Ciekawostka historyczna. Skąd nazwa Shoei? Zapewne pierwsze, co przychodzi Wam do głowy, to od nazwiska założyciela. No i tutaj nic bardziej mylnego, ponieważ założyciel nazywa się Eitaro Kamata, tak jak powiedziałem. I jak widzicie, nie mamy tutaj wpisu Kamata. Kolejna sprawa, może coś to po japońsku oznacza i tutaj Was zaskoczę, kompletnie nic to nie znaczy po japońsku. W Japonii czas mierzy się w dynastiach panującego cesarza, czyli podczas panowania dynastii Showa, bo wtedy faktycznie tak się nazywała dynastia, powstała firma Shoei. I pierwsze trzy litery pochodzą od nazwy dynastii. Dwie ostatnie litery to pierwsze litery imienia założyciela, Eitaro. Stąd nazwa Shoei. Ja wiem, ta ciekawostka jest ciekawa, ale zapewne nic do waszego życia nie wniosła, ale przynajmniej już wiecie, skąd się wzięła nazwa.
A w komentarzach dajcie znać, czy wiedzieliście o tym, skąd wzięła się nazwa, a może głupoty i tak naprawdę jest inny powód powstania tej nazwy.
Sport od samego początku był istotnym elementem marki, ponieważ od samego początku produkowali kaski sportowe i wspierali zawodników, którzy na przestrzeni lat zdobywali pierwsze miejsca w najważniejszych wyścigach. Ale skupimy się na historii współczesnej i zawodniku Marku Marquezie. Dla wielu jest to numer jeden, jeśli chodzi o wyścigi torowe, o MotoGP i wielokrotnie w kaskach Shoeia zdobywał właśnie najwyższe miejsca. I teraz taka ciekawostka, nie wiem, czy śledzicie MotoGP czy nie, i dokładnie po 1043 dniach Marc Marquez ponownie zdobył pierwsze miejsce w wyścigu MotoGP. Przechodzimy teraz do kasków i trzech najpopularniejszych modeli w ofercie japońskiej marki. Model NXR2, kask integralny, sportowy, bez blendy. Model GT-Air 3, kask integralny z blendą, z zacięciem nieco turystycznym, o też takim bym powiedział wyglądzie nieco sportowym. I model szczękowy, czyli Neotec 3, oczywiście również z blendą. Najważniejsza informacja w przypadku tych trzech modeli jest taka, że wszystkie spełniają nową homologację 22.06. Zaczynamy od modelu NXR2. Kask określany przez Shoei jako kask integralny, sportowy, do codziennego użytku, bez zbędnych elementów. I na starcie, jeśli chodzi o te zbędne elementy, myślę, że dla niektórych warto wspomnieć, że tutaj nie znajdziemy m.in. blendy. W przeciwieństwie do kolejnych modeli nie znajdziemy tutaj również przystosowania pod dedykowany interkom SRL. Ale nie znaczy to, że nie możemy tutaj wcale zamontować interkomu, ponieważ miejsce na słuchawki mamy. I kolejna sprawa co do blendy i takiego codziennego użytkowania. Do tego kasku możemy zastosować fotochromatyczny wizjer. Co to oznacza, że on jest fotochromatyczny? To znaczy, że pod wpływem promieni UV on się ściemnia. Coś, co wyróżnia ten model, to to, że posiada aż 5 rozmiarów skorupy zewnętrznej, co przekłada się na to, że jeśli chodzi o rozmiary wewnętrzne, to od XXS do S mamy jedną skorupę, MK ma drugą skorupę, LK ma trzecią skorupę, XL oraz 2XL ma czwartą skorupę i 3XL również ma osobną skorupę. To jest bardzo dobra informacja, bo często jest problem z tak dużym kaskiem. Jeśli chodzi o rozmiar 3XL, to on tylko występuje w wybranych malowaniach. Trzeba mieć to na uwadze, jakbyście akurat szukali tak dużego kasku. Skorupa w NXR2 wykonana jest w technologii AIM, Adventure Integrate Matrix. Jest to kompozyt wykonany z dwóch materiałów, czyli z włókna szklanego oraz włókna organicznego i one są złożone w kilku warstwach. Dzięki takim materiałom i tym warstwom skorupa z jednej strony jest twarda, żeby nas zabezpieczyć, ale z drugiej strony również jest nieco elastyczna, żeby odebrać jakąś część energii podczas uderzenia. Za wentylację odpowiada tutaj aż 6 wlotów wentylacyjnych i 4 wyloty. Dwa znajdziemy na szczęce z możliwością potrójnej regulacji. Zamknięty, uchylony oraz otwarty. W górnej części kasku znajdziemy podwójny wlot, który również ma potrójną regulację i dwa boczne wloty wentylacyjne, które również mają potrójną regulację. Z tyłu kasku, zaraz pod spoilerem, znajdziemy 4 wyloty, które są otwarte na stałe. Za to, żeby kask ciasno siedział na naszej głowie i nie spadł z niej podczas zdarzenia, odpowiada zapięcie podwójne D. Dodatkowo za nasze bezpieczeństwo odpowiada system EQRS, czyli system, dzięki któremu możemy awaryjnie zdemontować płatki policzkowe. W zestawie z kaskiem dostajemy również Pinlocka Evo, przezroczystą szybę Clear. My akurat zastosowaliśmy, jak widzicie, tą lustrzaną, po prostu kask z nią lepiej wygląda. Dodatkową wkładkę na nos oraz podbródek. Waga modelu NXR2 w przypadku rozmiaru M to 1465 gramów. Jeśli chodzi w odniesieniu do konkurencji, to Shoei w tym przypadku raczej zalicza taką półkę średnią, nieco wyższą. Cena monokoloru zaczyna się od 2299 zł. Jeśli chodzi o malowania, zaczynają się od 2899 zł. I jak to Shoei w swojej ofercie ma mnóstwo monokolorów i mnóstwo malowań, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Czarna model Shoei GT-Air 3. Kask o wyglądzie sportowym i zacięciu turystycznym i najważniejszy element, który go wyróżnia od poprzednika, to jak możecie zobaczyć, blenda. Ale nie tylko, również tutaj się znajdzie miejsce na dedykowany interkom SLR i rzecz, która mocno rzuca się w oczy, kiedy weźmiemy ten kask do ręki, to to, że posiada on aż 3 spoilery. Jeden z tyłu, taki delikatny, ale uwaga, znajdziemy jeszcze spoilery po bokach. Coś bardzo nietypowego i powiem szczerze, szybko przeszukując swoją pamięć, nie znam drugiego kasku, który w tych miejscach posiada spoiler. Oczywiście ma to wpływać na to, że kask ma być jak najbardziej cichy. Między innymi tam, gdzie mamy pstryczek od blendy, to po prostu jest on zasłonięty przed przepływem powietrza. Sam jestem ciekawy, mam nadzieję, że będę miał okazję pośmigać trochę w tym kasku i wtedy jakiś teścik przeprowadzimy. W tym modelu znajdziemy trzy rozmiary skorupy zewnętrznej i rozmiar wewnętrzny od XXS aż do 2XL.
Wentylacja. Znajdziemy tutaj podwójny wlot na szczęce z funkcją otwartą albo zamkniętą. W górnej części znajdziemy również podwójny wlot i tutaj mamy trzy położenia, czyli zamknięty, uchylony oraz otwarty. I znajdziemy również dwa wyloty wentylacyjne w górnej części. Technologię wykonania skorupy zewnętrznej dzieli ze swoim poprzednikiem, czyli jest to technologia AIM. Jeszcze na chwilę chciałbym wrócić do blendy, bo oprócz koloru smoke, taki jaki tutaj mamy, możemy również dokupić blendę w kolorze żółtym. Jest to kolor, który zwiększa kontrast i po prostu polepsza widzenie podczas jazdy na motocyklu. Przechodzimy do wnętrza. Tutaj również znajdziemy EPS o różnej gęstości. Tutaj tym razem znajdziemy zapięcie mikrometryczne, które wykonane jest ze stali chirurgicznej, czyli bardzo trwałe. Wyściółka w przypadku tych kasków też zasługuje na chwilę, ponieważ jest ona wykonana z takiego materiału bardzo przyjemnego, bardzo miękkiego i w sumie nie kojarzę, żeby inny producent stosował taką wyściółkę jak Shoei. Jak założycie na głowę, to sami się przekonacie. Oczywiście technologia EQRS, czyli możliwość zdemontowania awaryjnie wkładek policzkowych. Standardowo w zestawie z modelem GT-Air 3 mamy wizjer Clear. Tutaj założyliśmy ciemny, bo po prostu one nieco fajniej wyglądają, przyciągają wzrok. Dodatkowo pinlocka Evo, tak zwany deflektor, czyli nosek oraz otrzymujemy podbródek, który można założyć albo nie. GTR w rozmiarze M waży 1600 gramów i plasuje się mniej więcej w średniej półce na tle konkurencji. Monokolory zaczynają się od kwoty 2899 zł, a jeśli chodzi o kolory, to zaczynają się one od 3499. Ostatnia propozycja to model Neotec 3 od japońskiego producenta, czyli jedyny przedstawiciel kasków szczękowych w ofercie tej marki. Podobnie jak w poprzednikach, tutaj skorupę również mamy wykonaną w technologii AIM. Są dostępne trzy rozmiary skorupy zewnętrznej i rozmiarówka wewnętrzna od XXS do 2XL. Tak jak wspominałem, jest to kask szczękowy i pierwszy element, który faktycznie muszę przyznać zasługuje na dużo uwagi, to to, jak ta szczęka się otwiera. Ten system jest podwójnie blokowany, jeśli chodzi o górną część, bo jak przesuwamy tą szczękę do góry, to jest najpierw jedno kliknięcie, a potem drugie, które faktycznie mocno zabezpiecza tą szczękę, że nawet nieraz jest problem, żeby ten kask zamknąć. Jeśli chodzi o samo zapięcie, to działa ono, bym powiedział, wręcz zbyt idealnie, bo wystarczy szczękę upuścić i kask się zapina. Naprawdę jest to bardzo dobrze wykonane i muszę przyznać Shoeiowi chapeau bas na tle konkurencji, chyba jest to jedno z najlepszych zamknięć, jakie miałem w rękach. Jak przystało na kask szczękowy, jest on również wyposażony w blendę i to dość długą. I to w sumie też tyczy się GTR-a, zapomniałem o tym tutaj wspomnieć, że faktycznie blendy są długie. Mamy wycięcie na nos, więc nawet jak ktoś ma nieco większy kinol, to i tak powinien się zmieścić.
Wentylacja, znajdziemy tutaj podwójny wlot na szczęce z potrójną regulacją, czyli zamknięte, uchylone oraz otwarte. Podobnie jest w górnej części, dwa wloty i również trzy położenia i w tylnej części pod tym małym spoilerkiem znajdziemy dwa wyloty wentylacyjne. Przechodzimy do wnętrza. Znajdziemy tutaj również zapięcie mikrometryczne wykonane ze stali chirurgicznej. Sprawne oko widzi, że ta wyściółka wyróżnia się nieco na tle swoich dwóch braci, ponieważ jest bardziej zabudowana i wpływa to na to, że po prostu w tym kasku ma być ciszej. Drugi element, który wyróżnia, to to, że nie znajdziemy tutaj systemu EQRS. Neotec 3 posiada możliwość założenia dedykowanego interkomu SLR3. Odnośnie jeszcze dedykowanego interkomu, jeśli się ktoś zastanawia, to poza tym dedykowanym również można założyć ten uniwersalny. Standardowo w zestawie z tym modelem dostajemy również wizjer Clear. My oczywiście założyliśmy taki lustrzany, bo ładniej to wygląda i jak chcecie, tutaj trzeba zaznaczyć, to w ofercie Shoei praktycznie do każdego modelu, jaki oni wydają, jest możliwość dokupienia kilku, jak nie kilkunastu kolorów, więc można fajnie sobie dopasować kolor wizjera pod na przykład nasze ulubione malowanie. W zestawie dodatkowo znajdziemy pinlocka Evo, deflektor na nos i jak możecie zobaczyć, tutaj już podbródek jest zamontowany na stałe. Jakby się ktoś zastanawiał, podbródek można zdemontować, ale on jest tu tak założony, że jak go zdemontujesz, to może być mały problem, żeby go wsadzić z powrotem. Całkowita masa modelu Neotec 3 wynosi 1665 gramów, jeśli mówimy o rozmiarze M. I tu znowu na tle konkurencji wypada on w średniej półce. I jeśli jesteście fanami kasku szczękowego, to za model od Shoei w monokolorze trzeba wyłożyć minimum 3199 zł. Jeśli mówimy o malowaniach, to zaczynają się one od kwoty 3699 zł. Poza tymi trzema najpopularniejszymi modelami w ofercie Shoei znajdziemy również kask sportowy X-Spirit Pro, model bardziej retro, czyli Glamster 06, czyli już z tą nową normą, model VFXWR, czyli model offroadowy oraz J Cruiser, model typu Jet. Od dzisiaj kaski marki Shoei nie tylko na naszym kanale Motobanda LOOK Up, ale również w naszym sklepie, zarówno tym stacjonarnym, jak i internetowym. Marka Shoei to ponad 60 lat rozwoju kasków i przez ten cały czas kierowali się filozofią opartą na trzech rdzeniach. Bezpieczeństwo, maksymalny komfort oraz miłość do motocykli. W komentarzach dajcie znać, czy latacie w ich kaskach i czy według Was ciągle kierują się tą filozofią. To nie jest jedyny odcinek o tych kaskach, oczywiście pojawią się kolejne, a Wy korzystajcie z pogody, bo jest wrzesień, jest naprawdę bardzo ładnie.
I według mojej prognozy co najmniej do końca września, jak nie i października będzie można latać na moto. Także do zobaczenia na drogach.